Archetypy dusz a praca na czakrach. Czym są typowe archetypy dusz? Typy takie jak wojownik, mag, kapłan, mędrzec, uzdrowiciel, artysta, król, opiekun to archetypy dusz, czyli pierwotne kody tożsamości duchowej, które ukierunkowują sposób działania, rozwijania się i służenia światu. Każdy z nich ma inną ścieżkę aktywacji czakr, inne potencjały i inne zagrożenia duchowe. To, co dla maga działa, dla wojownika może być dezorientujące. Poniżej głębokie rozróżnienie na przykładzie wojownika i maga. Wojownik duchowy. Kim jest? Wojownik to dusza aktywna, ukierunkowana na działanie, ochronę, granice, walkę duchową i siłę serca. To nie agresor, ale obrońca ładu, prawdy i światła. Jego polem jest konflikt transformowany w harmonię. Czakry a wojownik. Pierwsze. Czakra podstawy, Muladhara. Wojownik musi ją aktywować bardzo silnie, tu leży jego zakorzenienie. Ćwiczenia, marsze rytualne, karate, przysiady, kontakt z naturą, ziemią, rytualne uderzenia, rytmy bębna. Unikać nadmiernej pracy z wizualizacjami oderwanymi od ciała, tracą uziemienie. Drugie. Czakra sakralna, Swadhisthana. Wojownik uczy się kontroli energii seksualnej i emocjonalnej. Ćwiczenia, ćwiczenia z wodą, oddech ognia, taniec z bronią, qigong w ruchu. Unikać pasywnego rozpływania się w emocjach, traci siłę. Trzeci. Czakra splotu, Manipura. Centrum siły woli, musi być czysta, nie oparta na ego. Ćwiczenia, praca z ogniem, dyscyplina, praca nad odwagą, mantry ognia, ram, posty. Unikać agresji i kontroli jako iluzji siły. Czwarty. Czakra serca, Anahata. Najważniejszy portal wojownika światła, tu łączy moc z miłością. Ćwiczenia, działania altruistyczne, medytacja z płomieniem serca, wdzięczność, przebaczanie. Unikać zamknięcia się na ból, serce musi pozostać otwarte, nawet w walce. Piąty. Czakra gardła, Vishuddha. Potrzebna do wyrażania prawdy, wojownik walczy słowem. Ćwiczenia, mantry walki, śpiew gardłowy, przemowy duchowe. Unikać milczenia z lęku, agresji słownej. Szósty. Czakra trzeciego oka, Ajna. Wojownik widzi zagrożenia duchowe i cele duszy. Ćwiczenia, koncentracja, wizualizacja tarczy ochronnej, sigile, runy. Unikać ezoterycznego eskapizmu i odlatywania. Siódme. Czakra korony, Sahasrara. Połączenie z boskością, wojownik działa jako ramię światła. Ćwiczenia, medytacje nad misją duszy, przysięgi duchowe, oddanie woli wyższej. Unikać arogancji duchowej i fanatyzmu. Wojownik a skala świadomości. Od dwustu do czterystu uczciwość, odwaga, lojalność. Od pięciuset do pięciuset czterdziestu bezinteresowna miłość i działanie bez przemocy. sześćset plus duchowy wojownik, ja i Bóg to jedno działanie. Wojownik, co jest dla niego dobre. Trening fizyczny z intencją duchową. Posty, ogień, rytuały wojenne, symboliczne. Rytuały granic, ochrony, walki światła z cieniem. Mag duchowy. Kim jest? Mag to dusza archetypowo związana z wiedzą ukrytą, transformacją, alchemią i przywoływaniem sił astralnych. Pracuje z energią, symbolem, ruchem subtelnych struktur. Czakry a mag. Pierwsze. Podstawa. Mag nie musi rozwijać jej mocno fizycznie, ale musi mieć uziemienie duchowe.
Ćwiczenia, rytuały ochronne, zakreślanie kręgów, kontakt z minerałami. Unikać nadmiernego unoszenia energii bez uziemienia. Drugie. Sakralna. Tu kryje się jego moc kreacji i kontakt z astralem. Ćwiczenia, rytuały wody, tantryczne ruchy, praca z egregorami. Unikać seksualizacji mocy, ucieczki w iluzję. Trzeci. Splot. Alchemiczna transmutacja, siła intencji. Ćwiczenia, medytacja ognia, wizualizację przemiany. Unikać manipulacji energią dla ego. Czwarty. Serce. Mag musi otworzyć serce, by nie popaść w zimny intelekt. Ćwiczenia, rytuały róży, praca z aniołami, medytacja nad pięknem. Unikać cynizmu, chłodu. Piąty. Gardło. Głos maga to narzędzie kreacji, abracadabra równa się tworzę przez słowo. Ćwiczenia, inkantacje, zaklęcia, mantry, śpiew magiczny. Unikać wypaczenia mocy słowa. Szósty. Trzecie oko. Centrum magii, wizji, planów astralnych. Ćwiczenia, praca z kartami, sigilami, astral projection. Unikać iluzji, mistyfikacji. Siódme. Korona. Mag sięga do boskiej inteligencji, logos. Ćwiczenia, medytacja na światło, połączenie z nadświadomością, channeling. Unikać tworzenia własnych bożków z ego. Mag a skala świadomości. Od czterystu do pięciuset intelektualna alchemia, zrozumienie praw duchowych. Od pięciuset czterdziestu do sześciuset mag jako kanał uniwersalnej mądrości. Od sześciuset do siedmiuset plus duchowy mag jako manifestacja boskiej kreacji. Mag, co jest dla niego dobre. Medytacje alchemiczne, studiowanie świętych tekstów, symboli, systemów magicznych. Tworzenie rytuałów, praktyk duchowej transmutacji. Podsumowanie, czego uczy ten system. Nie każda praktyka działa dla każdej duszy, musisz znać swój duchowy kod. Wojownik pracuje ciałem, ogniem, sercem. Mag pracuje symbolem, wizją, słowem. Obaj służą światłu, ale inaczej. Poniżej podaję wszystkie archetypy duchowe i pracę z nimi. Pierwsze. Uzdrowiciel. Klucz, serce, anahata, sakralna, gardło. Poziom świadomości od pięciuset do sześciuset. Czakra serca, medytacja miłości, praktyki wdzięczności, ho'oponopono. Czakra sakralna, taniec spontaniczny, praca z emocjami, techniki uwalniania. Czakra gardła, śpiew intuicyjny, mantry uzdrawiające. Unikać wypalania energetycznego, współuzależnienia, ucieczki od własnych emocji. Drugie. Mag alchemik. Klucz, trzecie oko, korona, splot słoneczny. Poziom świadomości od czterystu do siedmiuset. Trzecie oko, praca z tarotem, sigile, wizje. Korona, medytacje z mantrą om, channeling światła. Splot, transmutacja lęku w wolę, alchemia wewnętrzna. Unikać ezoteryzmu bez serca, magii dla własnej mocy. Trzeci. Kapłan, mistyk. Klucz, korona, serce, gardło. Poziom świadomości od sześciuset do siedmiuset plus. Korona, kontemplacja, modlitwa głębi, adoracja. Serce, rytuały łaski, wspólnotowa modlitwa. Gardło, kazania, śpiew liturgiczny, przekazy. Unikać duchowego ego, osądzania innych ścieżek. Czwarty. Król P R Z W U D C A. Klucz, splot, gardło, serce.
Poziom świadomości od czterystu do sześciuset. Splot, dyscyplina, odpowiedzialność, decyzje. Gardło, przywództwo słowem, zarządzanie energią zespołu. Serce, służba, sprawiedliwość, szlachetność. Unikać tyranii, dominacji, pychy. Piąty. Mędrzec, nauczyciel. Klucz, trzecie oko, gardło, korona. Poziom świadomości od czterystu pięćdziesięciu do siedmiuset. Trzecie oko, jasnowidzenie, rozumienie wzorców. Gardło, nauczanie, pisanie duchowe, przekazywanie wiedzy. Korona, kontakt z wyższym ja, ciche poznanie. Unikać izolacji, intelektualizacji bez praktyki. Szósty. Artysta, wizjoner. Klucz, sakralna, gardło, trzecie oko. Poziom świadomości od czterystu do sześciuset. Sakralna, ekspresja emocji, sztuka intuicyjna. Gardło, śpiew, poezja, teatr duchowy. Trzecie oko, wizje, obrazy symboliczne. Unikać chaotycznych emocji, nadużywania substancji. Siódme. Opiekun E M P A T A. Klucz, serca, sakralna, podstawa. Poziom świadomości od pięciuset do sześciuset. Serce, opieka, współodczuwanie. Sakralna, uzdrawianie emocjonalne innych. Podstawa, stabilizacja, rytuały codzienności. Unikać poświęcania siebie, wypalenia. Ósmy. Wojownik O B R O N C A światła. Klucz, podstawa, splot, serce. Poziom świadomości od dwustu do siedmiuset. Podstawa, trening fizyczny, uziemienie, rytualne marsze. Splot, odwaga, walka z cieniem, dyscyplina. Serce, współczująca siła, świadomość misji. Unikać przemocy, arogancji, konfliktów z ego.